Powtórzę, że wydaje mi się, że kluczowym zdaniem tu jest to, któż jest człowiekiem, co miłuje życie i pragnie widzieć dni szczęśliwe. Dopiero w odpowiedzi na to pytanie, jeżeli odpowiadamy na to pytanie, to naprawdę zaczyna się cała historia spotkania z Panem Bogiem. Mówiłem też poprzednio o tym obrazie, tej metaforze jaskini u Platona i o tym, że w prologu, z kolei w prologu święty Benedykt nie tylko używa metafory światła wobec ciemności, ale także mówi o słowie i to tutaj wyraźnie już nawiązuje do Pisma Świętego i Słowa Bożego. W tym układzie, w tym kontekście kluczem do uwolnienia się z tego przykucia do skały, nawiązując do tej metafory jaskini, jest posłuszeństwo Bożemu wezwaniu. Prawdziwym łańcuchem, który nas krępuje, jest zatwardziałość naszego serca. Jakieś zapatrzenie w te rzeczy, które się jawią, a które w istocie są cieniami. Wyzwoli nas może od tego bojaźń Boża, która tutaj przypominam ten taki obraz, ona wyrasta z tego doświadczenia, czy jakiegoś przynajmniej błysku, w którym widzimy, że to, co się jawi przed nami, jest tylko właśnie sfera zjawiskowa, jest cieniem rzeczywistości, natomiast prawdziwa rzeczywistość istnieje gdzieś indziej. I my w gruncie rzeczy stoimy nieustannie przed tą prawdziwą rzeczywistością, tacy mało przytomni. I takie światło przytomności, że stoimy przed tą rzeczywistością, konkretnie przed kimś, kto nas wzywa, jest niezmiernie ważne. Dopiero tak naprawdę odpowiedź na to wezwanie, ale to wezwanie trzeba usłyszeć osobiście, dopiero taka odpowiedź <clears throat> powoduje, że zaczyna się prawdziwa historia spotkania. Od razu <clears throat> to zauważenie, że prawdziwa rzeczywistość jest gdzieś indziej, nie w tym zewnętrznym przejawie tego, co jest dawane, to co święty Paweł czy święty Jan w Nowym Testamencie nazywają światem. <clears throat> Świat właśnie mami nas nieustannie swoimi atrakcjami, swoimi ofertami i ludzie właśnie za tym idą, to są te cienie. Natomiast w pewnym momencie, kiedy widzimy, że to są tylko cienie i pozory rzeczywistości, zupełnie coś innego nas zaczyna interesować. Bez obudzenia się, bez otwarcia tych oczu, oczu na przebłyskujące światło, jak pisze święty Benedykt, właściwie <clears throat> Pozostajemy w świecie pozorów, w którym wszyscy przykuci do ściany jesteśmy miotani najrozmaitszymi namiętnościami i lękami, starając się zdobyć dla siebie jak najwięcej. W każdym razie coś, co w istocie jest tylko cieniem rzeczywistości. Tak jak mówiłem, prolog jest reguły jest fragmentem katechezy mystagogicznej, czyli katechezy już po Chrzcie Świętej, takiej, która wprowadza w to misterium życia. U początków tej katechezy jest już ten sakrament nawrócenia, jakim jest chrzest. Czyli jest jakby założony ten moment zobaczenia prawdziwej rzeczywistości i cała intencja tej katechezy jest wprowadzić człowieka w życie, w tym misterium, które gdzieś zostało w jakiś sposób zauważone, dostrzeżone. I teraz tutaj święty Benedykt cytuje Psalm 34, gdzie psalmista mówi: biegnijcie, dopóki macie światłość życia, aby ciemności śmierci was nie ogarnęły. <clears throat> Otóż, jeżeli następuje to nawrócenie, ten błysk taki, który nam ukazuje prawdę, to nie można jakby na tym pozostać, nie można tego zlekceważyć, ale trzeba za tym pójść. I tu jest bardzo ważna rzecz związana z naszym zdecydowaniem. Pan Jezus sam mówi, nie, że jest światłością świata i że mówi o tym, żebyśmy szli za Nim, póki ta światłość jest. I tu jest potrzeba podjęcia wysiłku. To nie wystarczy zachwycić się na chwilę światłem, wiedzieć już, że takie światło w ogóle jest, ale trzeba podjąć wysiłek. I wydaje mi się, że tutaj leży jakby klucz do zrozumienia, właściwego zrozumienia życia monastycznego. Mianowicie jest to właśnie podjęcie tego wysiłku. Teraz nie pamiętam, który z ojców pustyni mówi, że mnich to trud. Wpierw, inaczej niż u Platona, doświadczenie tego nowej rzeczywistości niesie w sobie od razu spotkanie osobowe, zapośredniczone słowem, wyrażające się wezwaniem do prawdy. Bóg wzywa do prawdy. Ono się zawiera w Słowie Bożym i można widzieć, Słowo Boże jest takim objawieniem, jak to my mówimy, publicznym. Publiczne objawienie kończy się razem, tak przynajmniej się mówi w Kościele, razem ze śmiercią ostatniego apostoła.
Kończy się publiczne objawienie. To publiczne w tym sensie jest takie przeznaczone dla wszystkich. Potem są jeszcze tak zwane prywatne objawienia, ale to są jakieś wizje i tak dalej. Zostawiam to. <clears throat> Natomiast chodzi mi o taką rzecz, że Słowo Boże jest tym słowem skierowanym do wszystkich. I w tym sensie ono ma charakter uniwersalny. I tutaj święty Benedykt mówi o licznym tłumie. Ja przypomnę te słowa. Pośród licznego tłumu, któremu Pan mówi te słowa, szuka on sobie współpracownika i raz jeszcze powtarza, któż jest człowiekiem, co miłuje życie i pragnie widzieć dni szczęśliwe. Pośród licznego tłumu. Można Pismo Święte, Słowo Boże odczytywać właśnie tak, jak wszyscy uniwersalnie odczytywali. Na tym między innymi polega różnica czytania <clears throat> Pisma Świętego w sensie takim ogólnym, tak na przykład egzegeci analizują, czytają Pismo Święte, wnioskują moraliści, jakie zasady moralne z tego wynikają, jak trzeba się zachowywać, jak nie i tak dalej. To jest takie czytanie ogólne dla wszystkich. Natomiast Pan Bóg czeka na tego, kto na to słowo, które On kieruje, odpowie indywidualnie. Jeśli słysząc to odpowiesz ja. Jeśli słysząc to odpowiesz ja. <clears throat> Chodzi o apel w istocie skierowany do poszczególnej osoby i temu ma służyć Lectio Divina. Cały ten wysiłek Lectio Divina ma być osobistym czytaniem Słowa Bożego. Dopiero kiedy to Słowo dotrze do mnie osobiście, zaczyna się prawdziwe spotkanie i otwarcie na tą drogę życia, którą Bóg przedstawia. Trzeba pamiętać, że <clears throat> Pan Bóg zawsze działa w ten sposób, że nigdy nie łamie ludzkiej wolności. On <clears throat> zawsze mówi, jeżeli chcesz, to chodź. Jest to jakaś propozycja, jakieś wezwanie, ale jednocześnie jest jakaś taka niesamowita delikatność i powiedziałbym skromność czy pokora Boga, że On się wycofuje. I to jest charakterystyczne u Niego, że nawet jeżeli przychodzi z jakimś wielkim objawieniem, to potem następuje jakby takie wycofanie się i człowiek doświadcza tej ciemnej nocy, bo nie ma niczego, nie ma tego światła, które zobaczył, doświadczył, nie ma tego ciągłego potwierdzania i zostaje jakby sam, ale zostaje sam dlatego, żeby sam rzeczywiście wybrał, żeby to była jego autentyczna, osobista odpowiedź wybrana w wolności. I dlatego też Słowo Boże, ono nie jest, i to wezwanie Pana Boga nie jest takie, powiedziałbym, w sposób prymitywny, oczywiste. Ludzie, którzy pytają o powołanie, często wydaje mi się pytają właśnie o takie coś, jak to rozpoznać, żeby to było kawa na ławę. Nie? Masz tu czy tam pójść, to i to zrobić, pójść do tego zakonu, czy tu, czy co masz robić, to czy tamto. Nie? Otóż obawiam się, że takie powołania tego typu, takie oczywiste, są raczej rzadkością, jeżeli są i odnoszą się do postaci, do osób, które w każdym razie już jakoś bardzo mocno są zakorzenione w Bogu i on może sobie, że tak powiem, na takie coś pozwolić, dlatego że po prostu te osoby są mu tak już tak bliskie i tak są oddane. To oddanie ich jest, że tak powiem, <clears throat> już wcześniejsze, że po prostu on to precyzuje. Natomiast normalnie rzecz biorąc, my musimy podjąć to słowo w sposób taki z własnej chęci, jakby z własnego pragnienia. I właśnie od <clears throat> tej odpowiedzi ja rozpoczyna się historia spotkania. Odpowiedzi na to, czy chcesz być człowiekiem, który ma żyć pełnią życia, być w pełni szczęśliwy. Oczywiście mówi się, że wszyscy ludzie dążą do szczęścia, chcą być szczęśliwi. W pewnym sensie tak, tylko że właśnie to pragnienie szczęścia, takie ogólnoludzkie, jest takim pragnieniem właśnie ogólnym, takim chciałoby się mieć to czy tamto i właściwie to szczęście, pojęcie szczęścia zwykle jest od razu już widziane w pewnej wizji, realizacji takiej, jak to obserwuje się na świecie. Być szczęśliwym to znaczy właśnie być zdrowym, młodym, rozumiecie, zakochanym najlepiej i mającym dużo pieniędzy i tak dalej. Na przykład. <clears throat> Ta wizja szczęścia jakoś tak jest przez świat narzucona i to jest akurat, myślę, że to, że wszyscy chcą być szczęśliwi, to jest właśnie to, chciałbym być szczęśliwy, nie? Tak, chciałbym być szczęśliwy. Tylko szczęście jest jednocześnie często u nas zrozumiane jako jakiś taki traf. Trafiło się człowiekowi, jest traf szczęścia, nie? Akurat człowiek nie trafił. I oczywiście, jeżeli ktoś, Paweł, ktoś zapyta, chcesz być szczęśliwy? Oczywiście, że chcę być. Tylko że ta spontaniczna odpowiedź jest, powiedziałbym, bardzo niekonsekwentna. To jest raczej takie chciałoby się, chciałoby mi się. Ale <clears throat> ta odpowiedź na to, kto jest człowiekiem, który miłuje życie i pragnie niby zażywać szczęścia, <clears throat> odpowiedź na to pytanie nie jest prosta. Nie jest w przypadku Kiedy to słowo pochodzi od Boga, nie jest prosta, dlatego, że odpowiedź ja całym sobą niesie za sobą ogromną odpowiedzialność. To jest tak samo jak przy podejmowaniu małżeństwa. Tam chodzi ze sobą i miło jak nam jest, to jest w porządku, ale jeżeli chodzi już o małżeństwo na przykład i związanie się do końca życia, no to ta przyjemność na przykład w dialogu przy kawie w restauracji czy w kawiarni <clears throat> ma zupełnie inny, wiecie, wymiar. To zaczyna się coś poważnego. I w tym momencie jest problem, nie? Czy rzeczywiście stać mnie na to, żeby podjąć i odpowiedzialność za drugą osobę i za siebie i związanie się z tą drugą osobą tak na co dzień, na całe życie, no tu się zaczyna problem. I ta odpowiedź Boża ma w sobie właśnie ten wymiar odpowiedzialności, bo ta odpowiedź zobowiązuje. Kiedy my się spotykamy z Bogiem i rzeczywiście mówimy ja całym sobą, wchodzimy w relację z Bogiem osobową, to w tym momencie nie ma dla nas żadnego, powiedziałbym, takiej możliwości skrywania, usprawiedliwiania się, takiego właśnie próby jakiegoś takiego tuszowania, czy właśnie pozoru jakiegokolwiek. Nie ma, po prostu w tej odpowiedzi ja stoimy jakby w takiej całkowitej nagości przed Bogiem i nie możemy się nigdzie ukryć. I to jest taka sytuacja, budzi ogromny lęk u człowieka. Wręcz powiedziałbym paraliżuje. Także ten paraliż właśnie tej sytuacji jest tak duży, że właściwie blokuje przed usłyszeniem nawet tego Bożego wezwania. On jest, powiedziałbym, lęk uprzedzający. Uprzedza, że tak nawet, że my nie słyszymy. Jakby sami zagłuszamy to wołanie Boże. Tak ja to osobiście widzę. Jeżeli jednak usłyszymy i prawdziwie odpowiemy na to wezwanie, to wówczas Słowo Boże nabiera dopiero konkretnego znaczenia dla nas osobiście. Nie jest ono tylko jakąś szlachetną, dostojną księgą, którą stawiamy na pierwszym miejscu na półce z książkami, do której możemy odsyłać się, jeżeli tam coś potrzebujemy rozstrzygnąć, czy z całym szacunkiem, uznaniem, powiedzmy, ją traktujemy, ale tylko w sytuacjach wyjątkowych, tylko po to, żeby pogłębić swoją pobożność i tak dalej. Natomiast w momencie, kiedy odpowiada się na to pytanie ja, to ono Słowo Boże nabiera tej mocy zobowiązującej. To Staje się słowem do mnie skierowanym, słowem, które do mnie bezpośrednio przemawia. Pan Jezus mówi w ten sposób <clears throat> w Ewangelii Świętego Jana. A jeżeli ktoś posłyszy słowa moje, ale ich nie zachowa, to ja go nie sądzę. Kto gardzi mną i nie przyjmuje słów moich, ten ma swego sędziego. Słowo, które powiedziałem, ono to będzie go sądzić w dniu ostatecznym. Kto słyszy słowo moje, ale ich nie zachowuje, to jest ta odpowiedzialność i ta powaga słowa. Chrystus go nie będzie sądził, ale to słowo, które jest prawdą, ono samo stanie się jego sędzią w przyszłości. Święty Benedykt za psalmistą wskazuje potem, jeżeli po tej pozytywnej odpowiedzi, tak, ja, daje takie wskazania. Tutaj są zawarte tylko wskazania ogólne z Psalmu 34, ale za nimi musimy widzieć całe przykazania Boże i prawo. Powciągnij swój język od złego, od słów podstępnych Twe wargi. Odstąp od złego, czyń dobro, szukaj pokoju, idź za nim. Wskazuje na wybór podstawowych wartości. Przede wszystkim wartości sprawiedliwości, dobra, prawdy i pokoju, które tutaj w tym zdaniu są wymienione. Ale to są tylko, powiedziałbym, te fundamentalne wartości, w których zawiera się całe prawo Boże. I kiedy człowiek przyjmuje to za swoje filary swojego postępowania, doświadczy bliskości Boga. I to takiej bliskości, o której właściwie nie można by normalnie marzyć. I wyrażają to dalsze słowa włożone w usta Boga. To jest cytat z Izajasza proroku. Oczy moje zwrócone będą na was, a uszy moje otwarte na prośby wasze. I zanim mnie wezwiecie, powiem, oto jestem. Ten tekst, <clears throat> kochani, jest takim wyjątkowym tekstem w regule, właściwie jest jakimś takim dotknięciem wymiaru mistycznego. Pokazuje święty Benedykt jakby cel i efekt tego wysiłku. Bóg okazuje się bliski i był gotowy służyć. Pan Jezus sam mówi, że nie przyszedł po to, aby mu służono, ale aby służyć. W tej przypowieści o wiernym słudze mówi też, że zaprawdę powiadam wam, każe mu zasiąść do stołu i sam będzie mu usługiwał ten Pan. I to się zawiera, ta prawda ukryta w tym właśnie niesamowitym doświadczeniu. Za prawość w służbie człowiek uzyskuje takie niesamowite doświadczenie bliskości. I w związku z tym, kiedy święty Benedykt jakby zwieńcza tym doświadczeniem, powiedziałbym wręcz mistycznym doświadczeniem, tą perspektywą doświadczenia mistycznego, zwieńcza to wezwanie, mówi, no cóż jest wspanialszego? Cóż mogłoby być dla nas lepszego? Pan sam ukazuje nam drogę życia. Czy jest coś w życiu lepszego, godniejszego, ważniejszego niż ta droga życia?
Droga życia, można też powiedzieć droga szczęścia. Cóż jest ważniejszego? <clears throat> Cóż może być ważniejszego dla nas? I tutaj zaczyna się, powiedziałbym, wybór tej drogi. Podkreślam to, co jest tutaj ważne, motyw tego wszystkiego. My wybieramy drogę, bo potem święty Benedykt mówi o drodze przykazań Bożych. Na podstawie tej logiki, to znaczy logiki, która jest logiką mądrościową, to znaczy jest wyborem szukania szczęścia i pełni życia. Ja czasami mówię, że taka fundamentalna według mnie teza odnosząca się do postawy człowieka, taka w ogóle filozoficzna bym powiedział, fundamentalna zasada od strony działania, postępowania, to jest to, że człowiekowi w życiu chodzi o życie. Jest niby tautologia, ale to nie jest tautologia w praktyce. W praktyce człowiekowi chodzi najczęściej o to, żeby mieć rację, żeby się okazać lepszym od innych, żeby się okazać sprawiedliwym, inni są winni, a ja tu jestem uczciwy i tak dalej. Cały wysiłek kieruje w tą stronę, aby udowodnić wszystkim, że jest lepszy, mądrzejszy, sprawiedliwy, uczciwy, biedna sierotka pokrzywdzona i tak dalej. Cała energia idzie w tym kierunku, najczęściej niestety. <clears throat> Natomiast ta prawda, że w życiu chodzi o życie, to jest właśnie to, co święty Benedykt tu powiedział. To jest właściwie takie oczywiste jakby, to co tutaj przedstawia, ale to do tego trzeba wracać. Także ten wybór drogi, który potem święty Benedykt mówi, że to chodzi o przykazania, droga przykazań, bo taką Bóg pokazuje, tam w streszczeniu ten cytat z psalmu wskazałem, jest motywowany pragnieniem szczęścia, pragnieniem życia. Jest to wybór mądrościowy. Jest to mądrość. <clears throat> Nie chodzi nam w naszym życiu, kochani, o moralną poprawność, o poczucie bycia uczciwym, sprawiedliwym, czy to w obliczu, w oczach własnych, czy przed Bogiem, czy przed innymi, ale jest to wybór życia. W oparciu o zrozumienie, gdzie ono naprawdę jest, że jest u Boga, a że to, czego doświadczamy tutaj, jest właściwie cieniem. Ten motyw, kochani, jest bardzo istotny, bo on zasadniczo inaczej ustawia podejście do moralności. Naprawdę zupełnie zasadniczo ustawia podejście do moralności. Według mnie <clears throat> jest niezmiernie ważny temat faryzeizmu. Ja już od lat noszę w sobie taki zamysł, zrobić po prostu analizę faryzeizmu. Na czym to wszystko polega? Bo faryzeusze byli bardzo moralnymi ludźmi w sensie przestrzegania prawa, przepisów i tak dalej i wszystko wypełniali, co trzeba. Święty Paweł mówi o sobie, powiedział o sobie z przeszłości jako o faryzeuszu, że co do prawa bez zarzutu. Przypuszczam, że takich bez zarzutu wobec prawa było Więcej, nie tylko święty Paweł. Nie? Natomiast <clears throat> potem sam o sobie mówi, o tym, kiedy był bez zarzutu wobec prawa, nie? Że po prostu jest ostatnim, nie? I raczej widzi to jako potem to działanie przeciwko chrześcijanom jako wielki grzech. Natomiast to wszystko robił wtedy w poczuciu obrony Boga, walki o to, żeby Bóg był uwielbiony, można tak powiedzieć nawet. Dlatego a faryzeusze właśnie dbali i ich troska była o to, żeby być wiernym w wypełnianiu prawa, po to, żeby być rzeczywiście czystym, uczciwym, sprawiedliwym w tym takim pojęciu prawno-moralnym. I dlatego to pragnienie życia, które według mnie jest fundamentem Ewangelii, <clears throat> to jest fundamentalna sprawa Ewangelii i tak wydaje mi się też w regule, jest tutaj czymś podstawowym i to zasadniczo zmienia sens podejścia do prawa przykazań. Mianowicie, jeżeli pragniemy życia, <clears throat> to tak samo jak pragniemy uczyć się jakiegoś języka, no to po prostu decydujemy się na to i na przykład jak się uczymy języka, no to trzeba mówić w jakiejś grupie czasami i tak dalej. I my ten język, jeżeli się na przykład będziemy lękać, żebyśmy tutaj błędu nie zrobili i coś powiemy nie tak, inni się będą śmiali, rozumiecie, i tak dalej, nie? Albo będziemy mieli ambicje tylko, żeby być lepszym od tych innych, to jest niedobre nastawienie. <clears throat> Nastawienie najlepsze jest tak jak u dzieci, które po prostu jak małpki powtarzają tam, czy jak papuga powtarza za innymi i tak czasem tak się nauczą powtarzać i mówić, że im to idzie zupełnie w sposób naturalny. <clears throat> I uczą się w ten sposób języka. Nie? I podobnie trzeba po prostu podejść do tego. Pan Jezus zresztą mówi o tym, że trzeba być jak dziecko, nie? Że dziecko ma to prawo, że nie musi doskonale wszystkiego wykonywać i wiedzieć i tak dalej. I ma prawo się mylić, nie? Ale w związku z tym właśnie nie ma kompleksów i po prostu autentycznie się wtedy uczy. I ten język, który się nauczy, staje się rzeczywiście jego naturalnym, wewnętrznym językiem, w którym myśli, w którym potem sam się wypowiada. I to jest właśnie to. Chodzi o to pragnienie życia, pragnienie potem także wejścia w tą, na przykład w mowę. Nie? I tutaj to samo jest u podstaw błogosławieństw. Nie? U podstaw błogosławieństw jest po prostu to spojrzenie na życie, to się otwiera przez spojrzenie na koniec jakby eschatologiczne i zobaczenie, że w tym, mimo doświadczenia negatywnego, tam są najczęściej te doświadczenia negatywne, jest człowiek blisko Boga, przez to ma udział w życiu. Jeżeli mamy to pragnienie życia, I właśnie nam chodzi, to uwalniamy się jednocześnie od takiego myślenia porównawczego, które jest w życiu duchowym fatalne. I myślę, że właśnie jakby jądro <clears throat> myśli monastycznej polega właśnie na tym, że my podejmujemy życie i także na przykład wypełnianie przykazań w konkretnych już wymiarach jako ćwiczenie duchowe. To jest troszeczkę tak, jak Pan Jezus mówi, skosztujcie i zobaczcie, jak słodki jest Pan. Zawierz Bogu, wejdź, spróbuj tak myśleć, spróbuj tak wierzyć i iść za tym, a zobaczysz, że doświadczysz Bożego błogosławieństwa. O, coś takiego. Nie? Więc to jest na tej zasadzie, że <clears throat> rozumiemy, że Bóg do nas chce przemówić i przemawia <clears throat> i pokazuje nam drogę życia. My zawierzamy temu i idziemy tą drogą. I w tym momencie to jest jakby w moim interesie, żeby tą drogą pójść. Nie? Ja ją jednocześnie doświadczam i sprawdzam. Nie? Natomiast, ponieważ nie jest to sytuacja taka, że ja muszę się usprawiedliwić, że muszę powiedzieć tak, no tutaj coś robiłem i teraz nie wiem, czy to jest dobre, czy złe. Nie? I teraz muszę się usprawiedliwić, że to jest na pewno dobre. Nie? To jest taka sytuacja, kochani, <clears throat> właśnie to takie podejście prawno-formalne do przykazań, do wszystkiego, to jest tak, jakbyśmy byli właśnie, jak ja tu jestem przed wami, przed publicznością, nie? Jest. I teraz ja tam coś gadam i muszę usprawiedliwić, że to jest mądre, wiecie. I cały czas to robię zresztą. <clears throat> No i teraz, rozumiecie, moja troska polega na tym, żeby to, co mówię, żeby to wszyscy przytakiwali, tak, tak, oczywiście, że to dokładnie tak jest i to jest takie mądre. I muszę się o to troszczyć, żeby się tutaj usprawiedliwić tym, co mówię. Natomiast tak, wydaje mi się, to jest taka postawa człowieka, który czuje się być przed jakimś, ja to mówię, nieznanym trybunałem, przed którym się musi wykazać, że jest uczciwy, sprawiedliwy, prawdomówny, a jak coś mu się przydarzyło, no to że nie mógł inaczej, że nie wiedział, że i tak dalej, i tak dalej. Żeby był w każdym razie niewinny po prostu i tyle, nie? Więc musi się usprawiedliwić. Jest to taka sytuacja. Natomiast w tym momencie, kiedy my szukamy życia, to tak właśnie się zachowujemy, jak to dziecko, które po prostu na przykład lubi grać w piłkę, no i biega za piłką nie dlatego, że publiczność jest i klaszcze czy gwiżdże, tylko dlatego, że po prostu chce tą piłkę kopać i tyle, nie? <clears throat> Więc po prostu jest w żywiole. I wydaje mi się, że ta zasadnicza mądrość reguły, a to się bierze z mądrości w ogóle monastycznego życia, polega na tym, że życie i przykazania i tak dalej traktuje się jako mądre wskazania, jako światła na drodze. Nie jako normy, wobec których muszę się okazać korekt, tylko jako światła mądrościowe, jako mądrość, że ona mi wskazuje drogę.